Dwudziestego dziewiątego listopada w Pruszkowskim Centrum Kultury i Sportu, a precyzyjniej w sali widowiskowej budynku, odbyło się wzruszające wydarzenie artystyczne, które zorganizowano z inicjatywy Muzeum Dulag sto dwadzieścia jeden. Mowa o musicalu Dzieci Powstania czterdzieści cztery, które jest wystawiane nieprzerwanie od dwa tysiące czternastego roku przez alternatywny teatr tańca Luz.
Myślę, że taniec współczesny jest to ta dziedzina sztuki, która potrafi o emocjach mówić naj, najpełniej. Też pokusiliśmy się, żeby poprzez taniec współczesny właśnie pokazać fragment naszej polskiej historii. W związku z tym, że ja pracuję od trzydziestu lat z dziećmi, głównie z tancerzami, pomyślałam, że temat właśnie dzieci czterdzieści cztery, temat małych dzieci będzie bardzo dobrze przedstawiony przez właśnie tancerzy. Spektakl powstał na kanwie książki Jerzego Mireckiego Dzieci czterdzieści cztery, Asiunia Joanny Papuzińskiej oraz Bogumiła Żurawskiego Kamienie też czasem płaczą.
Wśród obecnych był na sali Jerzy Mirecki, autor książki Dzieci czterdzieści cztery, w której znajdują się historie najmłodszych uczestników powstania i dorosłych, którzy opisywali ich losy. Warto dodać, że pan Mirecki w wieku siedmiu lat był więźniem obozu Dulag sto dwadzieścia jeden i chociaż widział przedstawienie już kilka razy, to zawsze wywołuje w nim ono ogromne emocje.
Człowiek się przesuwa do tyłu o te ileś lat, kiedy też byłem w ich wieku tych cudownych dzieciaków, które, które inscenizują te dzieci powstańcze. Także jest to taka trochę zawsze emocjonalna sytuacja. Jestem zawsze pod urokiem, pod wrażeniem tych dzieciaków. One się tak fantastycznie wcielają, że tak powiem, w swoją rolę, że naprawdę niesamowite to jest.
Tego samego zdania są organizatorzy konkursów teatralnych, bowiem Dzieci Powstania czterdzieści cztery zostały wielokrotnie nagrodzone również na arenie międzynarodowej.
Etiudy ze spektaklu zostały już nagrodzone i tytułem Mistrzów Świata dwukrotnie, w dwa tysiące czternastym, dwa tysiące piętnastym. Występowaliśmy poza tym w Wilnie trzykrotnie, w Monachium z fragmentami Dzieci czterdzieści cztery, w Muzeum Powstania Warszawskiego.
Spektakl otworzył starosta pruszkowski Krzysztof Rymuza, który objął wydarzenie honorowym patronatem. Towarzyszyła mu pani dyrektor Muzeum Dulag sto dwadzieścia jeden.
Przedstawienie opowiada historię niespełna trzynastoletniej dziewczynki, która w trakcie próby telefonicznego kontaktu z babcią cofa się do sierpnia czterdziestego czwartego roku. Musical wzruszał, bawił, przerażał, ale jak powiedziała nam dyrektor Bojanowska, taki właśnie miał być.
W Pruszkowie o Powstaniu Warszawskim pamiętamy nie tylko z okazji rocznic. E, I tak chyba być powinno. I dlatego ten dzisiejszy spektakl nie jest związany z jakąś konkretną datą e, związaną z Powstaniem Warszawskim czy z jakąś rocznicą, tylko po prostu jest przypomnieniem tego tematu w sposób bardzo piękny, bo przez dzieci. Natomiast jest druga sprawa, to Powstanie Warszawskie było wielkim nieszczęściem również. E, I zapłacił naród, a przede wszystkim warszawiacy, zapłacił olbrzymią cenę za, za tę tragedię, e, która się wydarzyła, za tą chęć odzyskania niepodległości. Pamiętać trzeba zarówno tych, którzy walczyli z bronią w ręku, jak i tych, którzy ponosili konsekwencje tego, że chcieliśmy walczyć jak z bronią w ręku.
Wśród widowni znalazła się także pani Halina Gniadek, pruszkowianka, która również ma przeszłość w obozie Dulag sto dwadzieścia jeden.
Byłam bardzo wzruszona. Na pewno wspomnienia były. Natomiast muszę powiedzieć, zaznaczyć to, że bardzo mi się podobała muzyka. Muzyka do tego jest tak wspaniale dobrana, że chwyta za serce właśnie.
Publiczność nagrodziła aktorów bardzo długimi owacjami na stojąco. Dało się wyczuć, że musical zrobił na pruszkowianach wręcz niespotykane wrażenie. U niektórych pojawiły się nawet łzy wzruszenia.